Aż 4 rosyjskie okręty wojenne przybiją wkrótce do wybrzeża Kuby. Intencją Putina jest zbudowanie sojuszy w regionie Ameryki Łacińskiej, który tradycyjnie znajdował się w strefie wpływów Stanów Zjednoczonych. Zgodnie z informacjami kubańskiego resortu spraw zagranicznych, rosyjska eskadra będzie gościć na wyspie w porcie w Hawanie na przełomie 12 i 17 czerwca. W jej skład wchodzą fregata admirał Gorszkow, atomowy okręt podwodny Kazan, tankowiec floty Paszyn oraz holownik ratowniczy Nikołaj Chiker. Wizyta ta przedstawiana jest jako czysto reprezentatywna, a podczas pobytu w porcie w Hawanie z jednego z okrętów ma być oddanych 21 salw armatnich na cześć Kuby, którym mają wtórować salwy artyleryjskie rewolucyjnych sił zbrojnych Kuby. Kubańczycy zapewniają, że obecność rosyjskich okrętów nie stanowi zagrożenia dla tego regionu i wynika z historycznie przyjaznych relacji między obydwoma krajami. Jednocześnie podkreślają, że żaden z okrętów nie będzie przewoził broni jądrowej. Wizyta rosyjskiej floty na Kubie wpisuje się w szerszą strategię Kremla, który stara się odbudować swoje wpływy w Ameryce Łacińskiej. Region ten od dziesięcioleci pozostawał w strefie dominacji USA, ale w ostatnim czasie Rosja stara się tam umacniać swoją pozycję. Jak podkreślają eksperci, Moskwa wykorzystuje do tego m.in. sprzedaż broni, inwestycje gospodarcze oraz współpracę wojskową z krajami tego regionu. Między innymi dlatego, pomimo zapewnień Hawany, że wizyty te nie mają charakteru wojskowego, trudno jest nie dopatrzyć się w nich pewnego politycznego przesłania. Szczególnie mając na uwadze, że Kuba była bardzo istotnym sojusznikiem Związku Radzieckiego w trakcie trwania zimnej wojny. Od tamtego czasu technologia rozwinęła się w olbrzymim tempie, a więc niewykluczone, że Kubańczycy oraz Rosjanie szykują sobie przyczółek militarny. Obecność rosyjskich okrętów wojennych na Kubie wiąże się również z planowanymi ćwiczeniami wojskowymi w regionie Karaibów. Według informacji amerykańskich urzędników Rosja przygotowuje się do przeprowadzenia tam manewrów, które mają być częścią szerszej reakcji Kremla na wsparcie udzielane Ukrainie przez Zachód. Waszyngton zapewnia, że nie widzi w tych działaniach bezpośredniego zagrożenia. Przekaz wydaje się jednak całkiem klarowny. Rosjanie chcą pokazać, że mogą prowadzić działania wojskowe także poza Europą i reagować asymetrycznie na posunięcia Zachodu. Pytanie brzmi, czy jest to jedynie ostrzeżenie, czy może zapowiedź? Zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, no i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.